Musisz odnaleźć klejnot Faundla, świecidełko, które zaginęło dawno temu. Znalezienie go może być nie lada wyzwaniem. Nie ma prawie żadnych informacji na temat tego świecidełka. No a mamy jakiś trop na, na początek, tak? Są w bibliotece. Aha, <laughs> dobra. No cześć, cześć, witajcie. Witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z mapeczki pod tytułem Klejnot Faundla. Dokładnie tak, słuchajcie. Pierwsza część była naprawdę niesamowita. Nixon mega się postarał z mapeczką. E, widzieliście też, co działo się w poprzednich odcinkach, w takim skrócie, więc chyba nie będę musiał wam tłumaczyć. Lecimy z epizodem trzecim. Zobaczmy, co na nas tutaj czeka. Pokoje laboratoryjne. Cholera, dlaczego Moren wybrał sobie biuro na ostatnim piętrze? Porozmawiaj z Morenem. No słuchajcie, mamy dużo do pogadania, bo sporo się wydarzyło. Morena Drake'a, chyba nie to. Sekwena Recta, Cornimor. No to jest to tutaj, o proszę bardzo, tylko nie możemy tutaj wejść. Dlaczego to jest zamknięte? Patrzcie, laboratorium Morena Drake'a. A, na ostatnim, czyli jeszcze wyżej. E, biblioteki i pracownie. To chyba też nie tutaj. Dobra, idziemy. E, Moren, gdzie ty jesteś? Magazyn na miotły, pokój e, dwieście Jerry Tomski? E, nie wiem, to jakiś szyfr? Pokój dwieście dwa Moren Drake. Jest, elegancko. E, Moren, siemanko, kolego. Witam cię ponownie. Rozmowa z Morenem. Witaj ponownie, Moren. Wróciłeś! Ha! Nawet nie wiesz, jak się cieszę. Udało ci się odnaleźć klejnot? E, niestety nie. Grobowiec okazał się pusty. Bardzo pusty. E, nie było tam nawet szkieletu Faundla. Słucham? Jakim cudem? Tuż po śmierci Faundla został przechowany w tym właśnie grobowcu. Hmm, ja nie wiem, jak to się stało, ale może Grach nam pomoże. Kim jest Grach? Szkielet tego właśnie faceta znalazłem w grobowcu Faundla. Miał przy sobie wiele notatek, ale chyba mu już nie będą potrzebne. Rozumiem, pokaż te notatki. Hmm, ciekawe, niezwykle ciekawe. Co jest tak ciekawe? Grach też poszukiwał tego klejnotu. Najwyraźniej był jakimś uczonym. Gdy wszedł do komnaty, został zaskoczony przez jakichś bandytów, którzy go związali. I co zrobili? Ukradli klejnot i uciekli, zostawiając Gracha w komnacie. Po pewnym czasie wszystkie drzwi i zagadki zresetowały swoje mechanizmy, a Grach nie mógł się wydostać z tego grobowca. Cholera, czyli koniec poszukiwań, klejnot przepadł. Niekoniecznie. Grach miał podejrzenia, kto mógł wynająć tych bandytów. Według niego stał za tym Stanisław Wachag, co jest bardzo prawdopodobne, ponieważ znany jest on ze swoich cennych kolekcji. Chyba nie chcesz powiedzieć, że mam się włamać do tego kolesia, prawda? Już się włamywałem do biblioteki. Nie będę owijał w bawełnę. Za to zlecenie obiecano Lukasowi ogromną kasę. Dlatego też Lukas zezwolił na wszelkie środki, by ten klejnot zdobyć.
Ach, po tym zleceniu rezygnuję z tej roboty. Mam dość zabawy w nieśmiertelnego bohatera. Ja cenię swoje życie. Gdzie mieszka ten Stanisław Wahag? Niedaleko wyślemy cię tam. Zapomniałem, jak czyściłem piedestały po twoich ostatnich teleportacjach, to zostawiłem kostki w moim laboratorium. Zejdź dwa piętra w dół po klatce schodowej, tam są drzwi do laboratorium. Jeden z tych pokoi jest mój. Gdzieś musisz, yy, muszę prowadzić badania nad... A, nieważne. W pokoju znajduje się też piedestał teleportujący, możesz z niego skorzystać. Do zobaczenia. Tak, do zobaczenia. Uff, dobra, w porządeczku, słuchajcie. Misji ciąg dalszy. Musimy wypełnić naszą misję. Przecież Lukas musi być z nas zadowolony. O, dzień dobry. Rozmowa z Korni Morch. Hokus pokus, czary mary, kupim sobie dwa browary. Hej, a ty kim jesteś? Wypadł mi stąd, ja tu czaruję. Okej. Dobra, w porządku, już uciekam. Co tutaj się wyprawia? Co to za śmieszne laboratorium? E, a tutaj magazyn na miotły. <laughs> Nie ma miótł, a szkoda. Mioteł nie ma. E, dobra, idziemy, idziemy do tego laboratorium, e, do te, po te, po te piedestały, dwa piętra niżej, e, czyli chyba tutaj, prawda? Tak, pokoje laboratoryjne. E, laboratorium to nie to, laboratorium Morena Drake'a jest. O mój Boże, czemu to laboratorium wygląda tak obskurnie? E, ale, w... o, pajączek nawet. Dobra, pyk, jest kostka teleportująca. Wydaje mi się, że miałem jeszcze jedną, bo chyba miałem cztery, co? A, a użyłem chyba trzy. Dobra, nieważne. Baked potato. Ziemniaczki nam się jak najbardziej przydadzą. E, I mamy jeszcze strzałę z weakness. A to jest instant damage? Aha, dobra, w porządku. E, gdzie jest? Piedestał jest tutaj. Hura. No dobra, oto rezydencja Wahag. E, może zanim spróbuję się włamać, lepiej będzie zapukać i spróbować porozmawiać. No to jest dobry pomysł. Widzę, że ten nasz bohater jest jakiś taki pozytywny, ale ładne te shaderki, nie mogę się napatrzeć, no. Dobra. Um, zapukaj do drzwi. Puk, puk. Puk. O, jest tutaj przycisk. Halo? Puk, puk. Nikt się nie odzywa. Może nie muszę wcale zaglądać do środka. Jeśli nikogo nie ma, to może uda mi się zwinąć klejnot, zanim ktokolwiek mnie tu zobaczy. Znajdź drugie wejście do rezydencji. No dobra, w porządku. Dobra, nie widzę żadnych przeciwników. Na bogato widzę wielki telewizor. Tak, gracze Minecrafta już wiedzą, że to jest telewizor. To nie jest obraz, to jest telewizor. Tu nic nie ma. Ślepa uliczka, koniec gry. A może, czekajcie, przez dach, tak. O, widzicie. To jest jakiś przycisk tajemniczy. Co to za przycisk? Sekret znaleziony. Dziękuję bardzo. To już chyba jest czwarty sekret, mi się wydaje. Malutko. Tych sekretów pewnie jest tu znacznie więcej. Ciężko będzie, ciężko. Tutaj coś? O, jest tutaj coś. Dobrze, w porządeczku. Myślałem, że będę się kręcił i szukał rzeczywiście jakiegoś wejścia. Oho, okej. Cholera, co to robi zombie? No właśnie, to jest dobre pytanie. W takiej piwniczce.
O, ten klejnot wydaje mi się, że zamienia jakoś tych ludzi w zombie. Coś w tym stylu pewnie tutaj jest. Mam nadzieję, że to znaczenie tego klejnotu będzie w jakiś sposób później wyjaśnione. E, czemu on jest taki cenny? Chyba nie było, prawda? Nigdzie to powiedziane, dlaczego on jest taki cenny. Zwykły hełm żelazny, rozczarowany? Nie, żelazny hełm mi się bardzo przyda. Dobrze. Pyk, pyk. Toporkiem może nie, może mieczykiem. Dobra, tu jest jakaś kotłownia. Wychodzimy. Tutaj jest kolejna jakaś piwnica, jakiś magazyn, składowisko. Cholera jasna. Pieprzony klejnot, co ja teraz? Ktoś ty? I jak się tu dostałeś? E, a zresztą, co to teraz zmieni? Służący Crave. Witaj, jestem uczniem z Akademii Magii. Rozumiem, że mówiłeś o klejnocie zwanym Klejnot Faundla. Tak, ten kolejny klejnot jest przeklęty. Wszystko było w porządku, aż nagle bez ostrzeżenia tyle krwi. A jak krwi? A mógłbyś powiedzieć mi, gdzie się znajdował ten klejnot? Gdzie on jest? Jest, jest gdzieś tutaj na posesji? Jeśli chcesz po niego iść, to jesteś szaleńcem, ale jak chcesz, ja tam nie idę. Nie chcę już więcej patrzeć na moich kolegów zjadanych żywcem. Klejnot jest na drugim piętrze, w pokoju kolekcjonerskim pana Stanisława. Miłej zabawy z hordą zombie. Dziękuję, panie. Służący Crave. Żegnam. Okej, w porządku. Zdobądź klejnot Faundla. Aha, no to tak jak myślałem. Zamienia ten klejnot rzeczywiście w zombiaki. O nie. Dobra. Pikuś, pikuś, co to zombiaczki dla Roxa są. E, nie mam jakiegoś ciucha, nie mam spodenków. Nie ma tu spodenków też, nie weźmiemy. Dobra, trzeba zjeść ziemniaczka. Ten nasz Lukas ma, słuchajcie, mam wrażenie, jakieś złe plany, co? Co do tego klejnotu. Wydaje mi się, mając doświadczenie już po przechadzaniu tylu mapeczek od was, że ten Lukas w jakiś sposób wykorzysta ten kamień i jeszcze będzie z nim jakaś potyczka, jakaś walka o wszystko, wiecie. Dobra, czy to jest pokój kolekcjonerski? Nie wydaje mi się chociaż. Nie, chyba nie. Gdzieś na piętro jeszcze musimy się pewnie dostać. Ho. O, jest piętro. Dobra, schody, elegancko. Siemanko, coraz trudniejsze te zombiaczki widzę. A sam pan Stanisław tutaj gdzieś będzie? Czy to może jest, był on właśnie? Nie miał żadnego name taga. Ja, jeszcze coś tu jest. E, prawda o śmierci. O, Fundla Wielkiego. To będzie ciekawe. Dobra, przeczytajmy to. E, prawda o śmierci mm, Faundla Wielkiego. Um, komentarz Fekta Dram z Dresni, co? Dobra, jak się okazuje, Faundier Wielki nie został wcale pochowany w grobowcu, który został specjalnie wybudowany dla niego. W roku pięćdziesiątym piątym drugiej ery w swojej ostatniej bitwie Faundier Wielki został godzony w pierś jednego z żołnierzy Królestw Północy w bitwie pod Sawan. A no tak, w bitwie pod Sawan. Trupów po bitwie było tak wiele, że nie zdołano odnaleźć ciała Faundla Wielkiego. Postanowiono, że w grobowcu zostanie pochowany tylko klejnot Faundla, zwany przez niektórych gwiazdą. Um, uczonych... E, co?
Gwiazdą. Uczonych klejnot został skażony przez... Co? Uczonych klejnot? Coś tu nie gra chyba. E, uczony klejnot został skażony przez siły ciemności, kiedy w roku trzydziestym czwartym e, czwartej ery miasto Behoma, Behona, przy którym mieści się grobowiec, zostało zniszczone. Uważa się, że klejnot może przyjąć kontrolę nad ludźmi, którzy są podatni na magię tego typu. A widzicie. A, jak pierścień z Władcy Pierścieni. E, dobrze, dobrze, idziemy dalej. To nie jest raczej kolekcja. Power jeden mocny, przesiąknięty magią łuk. Dobra, w porządku. To coś dla mnie. E, tutaj z tego co widzę jest jeszcze potka. Instant heal, bierzemy sobie ją w porządeczku. I ten łuk musimy sobie, o, gdzieś tutaj dodać. Super. Gdzieś tu na pewno są jakieś znajdźki. O! O! Jesteś tutaj. Ale się skitrałeś. Dobra. Ciach, ciach, elegancko. Tutaj nic nie ma. Tu są drzwi. To jest na pewno pokój kolekcjonerski. Tam na końcu to pewnie w tej skrzyni będzie klejnot. Oż kurde. Stanisław jest. Jest ten wach. Cały. Okej. Szkoda, że nie ma jakiejś broni albo cokolwiek, bo walka z takimi zombiakami jest bardzo prosta w pojedynkę. E, wystarczy ich tylko uderzać i oni się cofają. Niesamowicie piękny klejnot, z pewnością magiczny. <laughs> Gwiazda, gwiazda Foundra Wielkiego. No dobra, bierzemy to. Tylko czy my teraz nie będziemy opętani w żaden sposób, czy coś w tym stylu. Dobra, mam klejnot. Czas stąd znikać. Ucieknij z, re- z rezydencji niszcząc klejnot? Ucieknij z rezydencji zabierając klejnot. E, nie no, ja chcę go wziąć. E, czekajcie, co to jeszcze jest? Mm. A, cholera jasna. Crave, co ty tu robisz? Myślałem, że te potwory już ciebie pożarły, więc chciałem uciec stąd wentylacją. Ale chyba jestem za ciężki. Widzę, że masz już klejnot. Ciekawe, komu go sprzedasz. Co myślisz, że, że nie wiedziałem, o co ci chodzi? Uczony z Akademii Magii, co? Ha! Ale co zrobić? Złodzieje kradną, ptaki latają i tak dalej. Nie jestem złodziejem, a przynajmniej niezwykłym złodziejem. Każdy tak mówi. Mam tylko, mają, mają tylko kasę w głowie. Ta rezydencja jest na odludziu, więc klejnot działał. Tylko na tych, co są w środku. Ale wyobrażasz sobie, co będzie, jak to trafi do miasta? To, to nie tak, że robię to tylko dla kasy, jestem najemnikiem, ale to są moje ostatnie zlecenia. E, kończę z tą robotą. Skończ to zlecenie, tak jak uważasz, ale pamiętaj, jakie to może mieć skutki. Po lewej masz pokój z narzędziami, po prawej wyjście. Twoja wola, co zrobisz. Jak już podejmiesz decyzję, będziemy musieli się stąd zmywać. Nie chcę tu siedzieć do rana. Dobrze, daj mi chwilę. Ech, długo jeszcze? Daj mi chwilkę. Okej, słuchajcie, i tak. Mamy ucieknij z rezydencji niszcząc klejnot. O, teraz możemy tu wejść. Oraz mamy ucieknij z rezydencji zabierając klejnot. Powiem wam, że jak ja zniszczę ten klejnot, to mam wrażenie, że będzie taki happy end i może nawet koniec mapy i kto wie, może nawet nie, nie, nie przegramy czwartego epizodu. A ja chciałbym zobaczyć, co się stanie, kurczę. Chciałbym zarazić cały świat i, i zobaczyć, jak ta apokalipsa będzie wyglądać, więc ja idę zabierając klejnot. <laughs> Ładowanie gry. W porządeczku.
Co tutaj się wydarzy, moi drodzy? Epizod czwarty. Mhm, Barman Krech. Muszę przyznać, masz jaja. Pokazałeś, że jesteś lojalny, że można na tobie polegać. Lukas pewnie jest dumny. Tak, pewnie tak. Cholera, mam nadzieję, że Klejnot nie trafi do jakiegoś psychola. Oj, nie zmartwię się tak. Nie żyjemy przecież w jakimś filmie, żeby goniły nas potem hordy zombie. Może się napijesz ze mną, to cię trochę uspokoi. No, w sumie... Nie, ja podziękuję. Może lepiej pójdę do Lukasa. Widziałeś go? Pojechał na spotkanie z klientem, który dał zlecenie na klejnot. Barmanie, czy mogę prosić o kieliszek czystej? E, oczywiście, proszę pana, zaraz podam. No dobrze, czas na mnie, Morenie. Do zobaczenia. Może kiedyś się jeszcze spotkamy. Cóż, fajnie by było. Do zobaczenia. Gratulacje, udało ci się ukończyć mapę przygodową Najemnik Klejnot Faundla, to koniec! Ej, słuchajcie, ja rozmawiałem z kim? Gdzie jest ten Moren? Ha, nie ma tutaj go przecież. Ja myślałem, że ja rozmawiam z nim, a tutaj do barmana później woła. Możesz również zniszczyć ściany i polatać na zewnątrz. Pozdrawiam, Nixon. Bardzo chętnie. Sprawdź, ile znalazłeś znajdziek. <laughs> trzy na dziesięć. No oczywiście, że tak. No niestety, słuchajcie. Bywa, że, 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 że czasami tych znajdziek yy, niestety nie da się znaleźć więcej na moim kanale, na moich filmach. Ja, ja jestem w tym mega słaby. <laughs> Ale dobra, słuchajcie, polatamy sobie troszkę. Powiem wam, Nixon, e, Nixon, gratulacje dla ciebie, bo mapa jest naprawdę bardzo przyjemna, bardzo spójna przede wszystkim. E, wszystko działo się w bardzo fajnej tutaj hierarchii, można powiedzieć. Nie było momentów, kiedy, kiedy, kiedy czułem się zakłopotany, e, nie wiedziałem, gdzie pójść. Wszystko było jasne, czytelne. E, no, mega gratulacje i bardzo również zbalansowana rozgrywka tutaj była, troszeczkę może za łatwa. E, może warto byłoby rzucić tutaj graczowi jakieś większe wyzwanie. Nie zginąłem, byłem chyba raz blisko. Spodobał mi się też nawet ten motyw, że nie miałem jedzonka i musiałem wytrwać ze swoim H P. Po prostu nie mogłem go stracić na tyle, żeby, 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 żeby nie umrzeć. Co tutaj są za książeczki? Ej, to są kopie tych książeczek. Te dungeony były bardzo duże i chyba nie widziałem tak fajnych dungeonów dopracowanych w jakiejś innej mapie. Naprawdę wyglądało to bardzo, bardzo fajnie. Te zagadki z otw- otwieraniem tych drzwi, super. Każda zagadka inna. Um, oczywiście takie, takie minecraftowe rozwiązania, które znamy, ale gdyby był tutaj tylko jakiś resource pack, no to powiem ci, że to już by w ogóle wybuchło w, w kosmos, nie? Na przykład jak ustawiliśmy te symbole w dół, w prawo, w górę, to tam mogłyby być jakieś tajemnicze symbole na przykład, jakieś odszyfrowywanie czegoś, ale no tak czy inaczej, mapa naprawdę wyśmienita e, i czekam z niecierpliwością na drugą część, jeśli oczywiście się pojawi.
Było wytłumaczone rzeczywiście, co zrobił ten klejnot. Mam nadzieję, że będzie kontynuacja mapy. Mapa jest stara, bo cztery lata temu została dodana, słuchajcie, a ja jej jeszcze nie ograłem, więc prawdopodobnie tutaj Nixon już, już kontynuował tej, tej przygody nie będzie, a wielka szkoda. Może jeśli obejrzy ten film, no to jeszcze go tutaj troszeczkę natchnę. Więc Nixon, ogromne gratulacje. No, dyszkę bym tutaj zdecydowanie dał, bo grało się w mapę mega, mega przyjemnie. Nietuzinkowe jakieś inne rozwiązania, więc wspaniała sprawa. Mam nadzieję, że wam też się podobało. Niestety troszeczkę krótki nam ten odcinek drugi wyszedł tutaj, ale chyba nic nie mogę poradzić, bo już pierwszy film jest zmontowany, musiałbym to jakoś połączyć. Niech zostaną na razie dwa odcinki, więc jeśli będziecie chcieli do tego wrócić, to będziecie mieli dwa filmy do obejrzenia. Ohoho. Tak, to jest potężna zaleta. Cóż, dziękuję wam za oglądanie. Więcej takich mapeczek naprawdę. No i trzymajcie się. Do usłyszenia w kolejnych filmach. Cześć!